No i co? Znowu to zrobiłem. Wbiłem do Biedronki, do Żabki, do Lidla, do innych sklepów i kupiłem wszystkie nowości, które udało mi się zdobyć. Powiem Ci, że tych nowości ostatnio wbija naprawdę mega mnóstwo i jest na tyle tego do kupowania, że odcinki stosunkowo pojawiają się często, więc nie wiem, czy to jest dobrze, czy nie. Jeżeli lubisz nowości, to zostaw łapkę w górę właśnie w tym momencie, to będę wiedział, że więcej takich odcinków jest sens robić. A tymczasem nie przedłużamy i zaczynamy od pierwszego produktu, a będzie nim Knoppers o smaku kokosowym. Do dorwania w Biedronce. Mamy w tym opakowaniu 3 sztuki. Raz, dwa i trzy. Ej, to wygląda zupełnie inaczej niż standardowy Knoppers, ponieważ Knoppers, no to mi się kojarzy z taką kanapeczką kwadratową, którą zjadasz sobie nawet na hita. A tu mamy baton kokosowy, czyli jest coś innego, jest coś nowego. Co do makrosów 30 fatu, czyli jest on tłusty, no nie ma się co oszukiwać. Taka teksturka, no batonik ci powiem, że wygląda całkiem pokaźnie. Spróbujemy idealnie na pół go złamać. On jest trochę kruchy. Takie ma warstwy, nie wiem, czy ty to widzisz, ale tu jest co najmniej raz, dwa, dwie warstwy. Trzy. Spoczko jest to. Posmak kokosa, który naprawdę mega dodaje. Dałbym tutaj 5 na 7. Jest on dobry, ale do perfekcji jeszcze troszeczkę brakuje. No na pewno lepszego makro. Na razie daję go na pierwsze miejsce. Bo nie wiem, czy ci wspominałem, ale będę wybierał najlepszy produkt z tych wszystkich nowości i nazwiemy go najlepszą nowością w lutym. Bo w tym miesiącu nagrywam odcinek. Kolejnym produktem, jaki mam, są to lody kaktus od Pateca, coś nowego. Jest to taki jakby podwójny kaktus, dwa w jednym. Tak przynajmniej mi się wydaje z tego, co tutaj widzę. Jest on duży i on podobno jest o smaku cukierków lodowych. Czy to może być dobre? Zobaczymy. Wojty, trzymaj.
Bo zimno, żeby...
O kur... Tak się prezentuje kaktusik, czyli mamy trzy warstwy. Raz, dwa i trzy. Jedna jest chrupka, a dwie są takie standardowe, lodowe. Czuł ten posmak takich cukierków. Trochę mi się to kojarzy, jakbyś spróbował taką czekoladkę tą miętową. No, na razie średnio mi to siedzi. Polewa jest dobra, bo jest słodka, jest taka właśnie odchodząca od tego tematu cukierków lodowych. No dla mnie średnie połączenie. Ta końcowa warstwa jest też jakaś dziwna. Ratuje tylko ta strzelająca posypka. 1 na 7 bym dał. Teraz mam tutaj kolejne dwa kaktusy, też dostępne w Żabce. Nie wiem, czy to jest nowość, ale ja ich nigdy nie testowałem, więc wziąłem ich do nowości, ponieważ też takie produkty biorę, które po raz pierwszy testuję. Tu mamy jabłko z miętą, a tu mamy kwaśny i słodki. Więc dwa dziwne smaki. Oby były lepsze niż tamte. Tu mamy taki standardowy na pozór wygląd, czyli tak jak kaktus, ale miętowy podobno. Czuć miętę. Dziwnie tej. Co oni mają z tymi smakami, że robią to takie dziwne? Trochę lepszy niż tamten, ale myślę, że 2 na 7 to jest maks, co mogę tutaj dać. A tu bierzemy ten kwaśny, czyli jabłko, gruszka i guma balonowa. Niezły miks. Kwaśne, ale spoko. To ten już całkiem przyjemniej wchodzi. Swoją drogą dawaj znać, czy ty też takie jesz lody jak ja. Ten bym dał zdecydowanie wyżej, jakieś 4 na 7. Nie jest perfekcyjny, ale dużo lepszy na tle tamtych. Teraz biorę sobie kolę o smaku cytrynowym, czyli standardowa kola, tylko po prostu lemonowa, cytrynowa.
Ale się nagazowała, co jest z nią? Standardowa barwa kolki. Aromat mocno cytrynowy. Trochę mi to podjeżdża, jak było Pepsi Max. No powiem ci, że ta kolka mi mega siedzi. Wjeżdża klasa. Od razu poszła cała szklana. No i tutaj dałbym 6 na 7 i na razie to dajemy na pierwsze miejsce. Kolejne co mamy? Mamy nowy rogalik od Milki z kremem waniliowym w środku. Jeszcze jest podobno polane to czekoladą na wierzchu. Jakie małe. Myślałem, że to będzie większe, bo opakowanie pokazuje, że to będzie takie wielkie, a w rzeczywistości mały pipek. Ej, to jest z czekoladą od spodu. Operation na pół. I co jest? To nie ma nadzienia? Czy ma? Podobno ma. <laughs> A co jest? Nie ma? No co jest z tym? To gdzie jest? Może tą połówkę na pół? A, w tej połówce jest, a w tej? Też, okej. Czyli nie ma na środku, tylko jest dwa razy z dwóch stron. Uuu, sam w sobie, no siódemeczkę dam. Jest naprawdę bomba. Teraz lecimy ze skittelsikami, które są w chińskim smaku. Szczerze mówiąc nie wiem, co to jest za smak, ale wygląda to zupełnie inaczej niż standardowo, więc to wziąłem. One nie no, wyglądają standardowo. To nie wiem, co jest w nich takiego innego. Może po prostu smak. Mi to smakuje tak jakby jakiś kwiat. No są takie okej. Ja bym tu powiedział, że to jest jakiś cytrusowy, letni smak. Mega konsystencją i wszystkim podobne do klasyka. 4 na 7. Myślę, że to będzie adekwatne. No i skin. <laughs> Teraz lecimy z Pringlesami. Wiesz, czemu one mają folię na górze? Ponieważ w przesyłce się do mnie rozwaliły, niestety. To jest smak street taco, czyli uliczne taco. Dobra, więc mamy trochę pokruszone te chipsy. Mega słone i takie bym powiedział trochę pieprzne, ale na końcu jest wyczuwalny cytrusowy posmak, co jest dobre. Naprawdę fajna nuta, coś innego jeżeli chodzi o smaki Pringles. Bardzo fajnie to pasuje, tylko szkoda, że to nie jest trochę odtłuszczone, no bo Pringles, no to co? Tłusty chips, ale dobry. Wkręca, ale nie można zjeść całej paczki naraz. Daję 5 na 7. Przełammy trochę smaki i wjedźmy znowu na słodki teren. Mamy tutaj Dame Cheesecake, jest to deser na bazie sera twarogowego. Na wierzchu mamy polewę z czekolady mlecznej. Fajne jest to, że mamy to w szklanym opakowaniu. Z góry tak to się prezentuje, czyli mamy ten taki cukier, te karmelowe posypki z Dame'a, a pod spodem, jak widzisz, jest normalny sernik, czyli mamy raz, dwa, trzy warstwy. Ej, mega sernikowo to pachnie. Wow, serio dobre, jak taki typowy serniczek, który byś sobie, albo byś sobie zamówiła gdzieś w knajpie, w restauracji bądź w kawiarni. Ale to wjeżdża. Genialne. 23 tłuszczu na 100 i tylko 4,5 białka, więc szkoda, bo liczyłem, że jeżeli to będzie na twarogu, to makros będzie trochę lepszy. Pyszne. Nie mogę zrobić nic innego jak dać to 7 na 7. Daję to na pierwsze miejsce. Witam Cię w Dubaju, mamy dubajską czekoladę. Wjeżdżamy w W temat, który już naprawdę jest przejechany na maksa. Dubajska czekolada jest wszędzie, z lodówki, w mamscake'ach i w innych rzeczach. A teraz mamy wersję taką marketową, no więc jestem ciekaw, jak to będzie smakowało. Taki wzór czekolady, czyli standard. Teraz jestem ciekaw, czy ten krem będzie w środku, w sensie, czy będzie między kostkami. Jest, między kostkami też jest. Więc tutaj się zaskoczyłem, bo myślałem, że ten krem będzie tylko w kostkach, ponieważ też gdzieś widziałem na necie takie czekolady, że po prostu to łączenie było standardowe, a tylko to nadzienie było w środku. Czuć to ciasto chrupiące. Jeżeli chodzi o czekoladę, to ona jest mleczna. Jest nawet przyzwoita. Trochę ma nutę takiego monte, takiego orzecha laskowego, co według mnie sprzyja na plus. Przełamy ten temat tych niezdrowych, przetłuszczonych rzeczy i wjeżdżamy trochę w fit świat i mamy tutaj wersję sera, który ma 3% tłuszczu na 100, czyli naprawdę bardzo mało. 37 gramów białka, jeżeli chodzi o ten ser, i 36 gramów białka na 100 gramów, jeżeli chodzi o ten ser, czyli mamy wersję plastry oraz wiórki. Bardzo mi to konsystencją przypomina ten ser cheddar z Lidla, który już jest dostępny od dawna, ale ten wydaje mi się, że jest bardziej prześwitujący. Jak tak patrzę na plasterek, jest taki mega rozrywający się, czyli to świadczy, że tego tłuszczu jest bardzo mało. No i smaku też. Nie ma się co oszukiwać. Ten ser jest taki, żeby po prostu coś było na kanapce. Przyjemność z jedzenia jest średnia, ale jeżeli traktujesz jedzenie po prostu tak suplementacyjnie, no to wiadomo, że to jest kozak opcja na nabicie białka. Szczerze, zjadłbym to całe i nabiłbym białko. Tu mamy to samo, tylko w pokrojonej wersji. Dam 3 na 7 przez zajebiste makro. Jak jesteśmy w fit temacie, to pokażę Ci nowość, może nie jedzeniową, ale wartą zaprezentowania. Są to nowości z KFD, jeżeli chodzi o sprzęt sportowy. Są tutaj gumy oporowe w trzech rozciągliwościach. Najlżejszy, średni oraz ten najmocniejszy. I fajne jest to, że KFD wprowadza sprzęt sportowy na swój sklep. Mamy tam skakanki, akcesoria do pompek, akcesoria do ćwiczenia mięśni brzucha i wiele, wiele innych. Więc serdecznie Cię zapraszam na sklep KFD i jak będziesz coś kupować, pamiętaj, użyj kod IIFYM przez 2i, ponieważ on Ci oddaje rabacik przy zamówieniu na cały sklep. Nieważne co wrzucisz do koszyka, na sklepie na KFD z kodem IIFYM oddaje Ci to rabacik przy zamówieniu. Więc dla poszukiwaczy fit nowości treningowych i jedzeniowych zapraszam na KFD, bo tam jest naprawdę tego ciągle, ciągle jeszcze więcej. W Żabce takie coś jak Mountain Dew Spark. Wydaje mi się, że kiedyś widziałem to w wersji mniejszej puszki, ale nie kupiłem. A teraz taka wielka lufa to mi się kojarzy z puszką typu Monster. Napój gazowany o smaku cytrynowo-malinowym, zawiera cukier i substancje słodzące. I uwaga, 140 kalorii w puszce. Landrynkowy. Taka barwa. Leci mi z tej puszki, co jest. Lemoniadka z malinową nutą, ale naprawdę bardzo małą. No tak nie wyczuwam jakoś mega. Bardziej cytrynowo, bardziej lemoniadowo to smakuje. Barwa jest jakby malinowa, ale smakowo to maliny tutaj nie czuć. Jakby było to 0, dałbym szóstkę. Tak to zostawmy tutaj piątkę. Myślę, że to będzie kozak w gorące dni. Lody o smaku Nutelli do dorwania w Dino. Jeżeli chodzi o makrosy, to mamy 23 tłuszczu na 100 gramów, czyli dosyć potężna ilość fatu.
Jeżeli chodzi o lody, tutaj jest napisane, że mamy odczekać 10 minut, zanim je otworzymy. I tak się stało. Widziałem na necie, że one mają taką właśnie, o, czekoladkę na górze. To przebijamy ją. Weszło, ale nie tak spektakularnie, jeszcze by mogły troszkę się rozmrozić, ale wyglądają naprawdę bardzo przyzwoicie. Zobacz, czekoladka, nutelka. Są mega czekoladowe. Mają posmak nutelli. Czuję tutaj te orzechy laskowe. Mega słodkie to jest. Trochę bardziej mam tutaj vibe, jakbym jadł tutaj montę, ale też ta nutelka tutaj jest wyczuwalna i jest to dobre, jest to naprawdę mega fajne. Jeżeli chodzi o jakąś nowość, to oczywiście no smak nutelki jest przekozacki, ale są to po prostu lody z dużą dawką czekolady tutaj. O, tam na dole była kolejna warstwa. Sporo w nich czekolady, dlatego mają 23 fatu na 100, ale są naprawdę kozak. Dałbym je mocne 5 na 7. Sukcesiliana, czyli pizza od Kizo do dorwania w dino capricciosa.pl. Mamy tutaj pizzę z szynką gotowaną, smażonymi pieczarkami, serem edamskim, ser mozzarella, cebula i cała pizza ma ponad 1000 kalorii, więc jest grubo. Jeżeli chodzi o tą pizzę, to ona jest w takim stylu lekko amerykańskim, ale nie aż tak mocno, ponieważ grubość ciasta jest taka pośrednia, coś między Giuseppe a taką mega włoską cienką. Fajne dodatki, capricciosa, to musi być dobre. Ser się ciągnie, są pieczarki, jest cebulka, jest szyneczka. Całkiem przyjemnie to wjeżdża, ale jeżeli chodzi o jakiś wyróżniający się smak, to nie wiem, czy tutaj doszukiwać się jakiejś rewelacji. Zwykła pizza z serem, szynką, pieczarkami, cebulą. Może ten ser tutaj jest jakiś taki delikatnie z dodatkiem szczypiorku, taką świeżość tutaj czuję, ale jeżeli chodzi o jakąś taką spektakularną nowość, no to nic tutaj takiego nam nie dowiozło. No i też zastanawiam się, o co chodzi z tym motywem Polska na czapce tutaj, szaliczek. Co to jest, jakaś pizza na mecz polski? Piąteczka, myślę, że będzie tutaj idealna. Capricciosa. Lecimy sobie ze Sprite'em, edycja zimowa. Mamy tutaj żurawinę, Sprite'owa biała barwa. Limited edition, jeżeli chodzi o tą wersję. O kurde.
Kurde, jakie niedobre.
No, jakby jakiś przeterminowany był. Dziwne to jest. No nie wiem, no nie moje smaki, limited edition, może dla innych smakoszy. No dwójka. Myślę, że będzie sprawiedliwa. No ten Sprite się niestety nie udał. Teraz coś dla miłośników ostrego. Ta przyprawa to jest dla mnie jedna z najlepszych przypraw, jakie są, a oni zrobili sos. Czaisz to? Cena jest troszeczkę wystrzelona, ponieważ 22 ziko, no to jest sporo. O kurde. Dziwnie pachnie. Papryczki chili, sok z cytryny, czyli tak jak standard tam. Nie oszukujmy się, że ostry sos lepiej by pasował do czegoś, do jakiegoś nuggecika, pizzy, trochę jestem nieprzygotowany tutaj, jeżeli chodzi o to. No ale zobaczmy, sam sos jest mega ciekły. O, takie coś tutaj leci.
Nawet nie chodzi o tą pikantność, bo nie jest jakiś taki mega ostry, ale ma taki jakiś kurde dziwny posmak. No nie wiem, do jakich dań ten smak by pasował. Goryczkowy, dziwny posmak na samym końcu. Zawiodłem się, miałem tutaj wielkie oczekiwania, ponieważ ta przyprawa dla mnie jest najlepsza. A sos zrąbali. Co oni zrobili? Zoba, Grześki. To chyba w Biedronce było. 23 fatu na 100. Niezły batoniks. Ale kruchy. Co jest? Chrupiące. Jest czekoladowe. Ej, to jest Lion. Jak Lion.
No właśnie.
Jak Lion. Ale powiem ci, że Lion mi smakuje bardziej. No niestety 4 na 7. Brakuje tutaj coś takiego jeszcze kremowego. Takisy w wersji Cobra. Cobra. Są to chipsy, które kosztują 17 zł. 17 ziko za takisy. Odklejka czy nie? Napisz w komentarzu. Barwa standardowa, czyli takie czerwoniutkie. Ale są takie dosyć grube? A nie, po prostu ten taki jest napasiony. Chyba to są dwa w jednym. Informacja, że one są medium, jeżeli chodzi o pikantność, ale powiem ci, że wyczuwam trochę mocniej niż medium. Lekko gryzą. Są mocno cytrynowe. One są o smaku jakiegoś sosu tutaj. Ale one smakują bardzo podobnie, jak były takisy nitro. Myślę, że 4 na 7 to jest max, nawet chyba kuszę się o 3 na 7, ponieważ miała to być nowość, a okazuje się to standard, więc damy tutaj jednak 3 na 7. W Żabce mamy Fantę Tutti Frutti, zero cukru o smaku owocowym. Pierwsza nuta ananasowa. Fajnie to smakuje. Nie ma tutaj cukru, tutti frutti. Ciężko powiedzieć, jaki to jest dokładnie smak, ale myślę, że taki ananasik. Jest to edycja limitowana. Ananasik z dodatkiem cytrynki. Przyjemnie to siedzi. 6 na 7. Bez kalorii. Oddaj mnie do recyklingu. Tak wypiję. W tym odcinku jest mega szał, jeżeli chodzi o napoje zero. Mamy napój San Benedetto. San Benedetto Limonette Limone. Trochę po zapachu mi się to kojarzy, wiesz czym? Jak był Monster Rehab niegazowany. Taki o smaku Ice Tea. Który wygląda jak olej. Twoje zdrowie. Dobre, no. Takie jakbym herbatkę taką zimną pił, tylko nie wiem czemu, ale czuję taką, oprócz cytryny, taką fajną herbacianą nutę, więc czuję tutaj dobrą herbatkę. No, przyjemnie to wjeżdża. Dałbym 6 na 7. Dasz wiarę, że jest nowa Kinder kanapka o smaku jagodowym? Trzeba to spróbować. Nadzienie z tej strony, z tej też, a po bokach nie ma. Taki przekrój. Fajnie, fajnie, fajnie. Tak kakaowo. Środek kwaskowaty. Bardziej bym jagodę chyba czuł tutaj niż borówkę. I ten lekki kwasek mi się wydaje, że aż wręcz tutaj przeszkadza. Standardowa kanapka według mnie lepsza. Na siłę pchają coś do dobrego już produktu. 3 na 7. Ale Kinder nie przestaje zaskakiwać nowościami, ponieważ mamy pingui o smaku coco. Kokos. W czekoladzie. Batonikowa konsystencja. W środku biało. Mamy warstwę kokosową. Mocno kokos czuć. Znowu bez szału. Ten kokos jest, ale na przykład w wersji Knoppersa dużo lepiej to siedziało. Tutaj lepiej niż ta borówkowa. 4 na 7, ale ideału nie ma. Czyli jeżeli chodzi o najlepszy produkt z nowości, mamy tutaj sernik Daim i on jest na topce i jego dajemy na pierwsze miejsce. Trzymaj się i pozdro. Widzimy się wkrótce. Znowu.